Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy nad jeziorem Lubiąż w Lubniewicach. Mamy dogrywkę, rewanż.
Dogrywkę rewanż, tak.
Tak. Wygląda to w ten sposób. Ty masz, tak, ty, ty masz łódkę, to jest dość duża rzecz.
Jest tego, jest tego dużo, jest tego dużo.
Wędki masz, że tak powiem, troszkę krótsze, tego sprzętu jest troszkę mniej. U nas jest odwrotnie. Łódek żadnych nie mam, ale za to kosz, na którym siedzę, który musi, musi mnie stabilizować.
Mhm.
W tej chwili jesteśmy na pomoście, więc skomplikowanego ustawiania jego nie było, ale jeżeli mamy taki brzeg dość nierówny, mam sześć nóg, którymi sobie reguluję, ustawiam sobie kosz.
Wysokość. Mhm. Poziomica widzę jest, tak, tak, tak.
Wysokość dokładnie, musi być w miarę równa. Mam balkon, my to nazywamy balkonem, ponieważ tam trzymam wędkę.
Tak.
Wpinam sobie ją tutaj, kładę na balkonie po to, żeby kręgosłup odpoczywał.
Rozumiem, jest przeciwwaga, nie musisz się ta... Tak, ręce odpoczywają oczywiście.
Dokładnie, to jest balkon. Pod ręką zawsze mam podbierak. Z prawej strony, ponieważ jestem praworęczny, mam wędkę i co jest bardzo ważne, mam dość wysoką i dobrą rolkę, która, która, że tak powiem, jest bardzo stabilna, bo przy wyjeżdżaniu wędką bardzo często rolka się przewraca, jak jest lekka, łamie wędkę. Wędki są dość drogie, więc e, lepiej mieć troszkę droższą.
No słyszałem, że taki koszt takiej wędki to jest praktycznie koszt takiej dobrej łodzi, jaką ja mam. To...
Często i gęsto tak. Przygotujemy na początek, e, oddzielnie przygotuję glinę i oddzielnie przygotuję zanętę. Zrobię z gliny, z czarnej gliny, zresztą widać, że ta woda jest ciemna, ona nie jest brudna, ona jest ciemna, ciemne jest dno.
Znaczy jest, tak, dno jest eutroficzne, tak, tak.
Tak, więc robię czarną, czarną, spróbuję zrobić czarną, ciemną ziemię i taką samą zanętę. Rzucę najpierw glinę, ze sześć kulek gliny, ze trzy cztery kulki samej zanęty i na to wszystko pojadę tak zwanym kubkiem, co Ci później pokażę. E, tak zwane zrobimy, jak rozmawialiśmy, centrum dowodzenia z gliny, z e, trochę pinek, z dużą ilością jokersów.
Dowodzenia.
Przede wszystkim gliny.
Okej.
Ech, ciemna, ciemna, czarna glina.
Ciemna czarna glina. Zaczyna się zabawa.
Tak, to już magia trochę.
Kucharska. <laughs> Kucharska zabawa.
Glina jedna. Dam troszkę jasnej tej gliny, ale dam jej tylko pół, żeby tylko i wyłącznie bardziej obciążyć, bo tamta jest bardzo lekka, ta jest troszkę cięższa.
I to rzeczywiście jest glina?
Tak, to są gliny. I później jeszcze jak przetrzemy to przez sito, zobaczysz, że to wszystko tak naprawdę jeszcze bardziej, e, że tak powiem, nabiera koloru ciemnego.
Nabiera...
Ona czym bardziej ją będziemy mieszać, tym bardziej będzie, będzie ciemna. Ważna rzecz, żeby przetrzeć tą glinę. Widzisz, grudki są żółte, których ja nie chcę, żeby one się tam przewijały.
Tak, tak, tak.
Ma być e, pulchnąć i ma, ma pulchnąć, to jest raz, i ma być generalnie w jednolitym kolorze, tak?
Pulchność, pulchność. Później...
Dość ważna rzecz, jokers, którego, którego dodamy do gliny. Zobacz, wygląda ta kulka bardzo, że tak powiem, bogato, tak?
Tak, tak, taka tłuść, taka soczysta jest.
Jest bardzo dużo tak, to są tego typu kulki, które będziemy podawali z tak zwanego kubeczka w centrum dowodzenia, żeby skupić te ryby na takim, na takim kawałeczku.
W jednym miejscu. Tak jest.
Przechodzimy do zanęty. Tak jak wcześniej już wspomniałem, tak, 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 do, Powiem Ci szczerze, w tej chwili jak chcesz jechać na ryby, to wszystko jest ważne.
Czyli do meritum tak naprawdę.
Ty musisz poskładać to tylko i wyłącznie do kupy. Zanęta jest ważna, glina jest ważna, sprzęt jest ważny, to co masz w głowie jest ważne, więc e, w tej chwili, mówię, już wcześniej mówiłem, nie za bardzo znam, więc wymyśliłem sobie, że
No tak jak rozmawialiśmy, jest taki płciowo-leszczowy temat, ale jak widać liny pode...
tak, tak, płociowe, płociowe zanęty, przede wszystkim czarna i trochę brązowej.
być może, że podejdą.
Ta magia, na którą wszyscy czekają, to myślę, że już jest po niej. Niewiele, niewiele więcej mogę, że tak powiem, nadodawać, nakombinować, ponieważ nie znam łowiska. W zanęcie też chodzi o to, żeby ona pracowała, tak?
Żeby...
Że jeżeli ja ją przemoczę i zrobię, my to nazywamy tak zwaną plasteliną, ona zalegnie na dnie, nie będzie pracowała.
Tak, tak, tak.
W niektórych przypadkach jest to wskazane, jak najbardziej. Przy twardym dnie, tam gdzie, tam gdzie potrzebujemy naprawdę, mamy, wiemy, że jest twarde dno, potrzebujemy ryby skoncentrować w bardzo, e, na bardzo małym kawałku, wtedy możemy, że tak powiem, przemaczać zanętę lub na rzekach, tak? Gdzie ona powinna być klejona.
Hmm?
Ale tutaj nie ma, nie ma takiej potrzeby. Tak jak i przy glinie. Zanęta według mnie musi być przetarta, ona ma być spulchniona, mają się, że tak powiem, składniki połączyć.
Nie klei się, nie miesza.
Nie, nie, ona nie mo-, znaczy ona się klei. Zrobimy kulkę, ona się będzie bardzo fajnie kleiła.
Tak, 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 ale mówię, nie klei się na sicie, nie?
Nie, ona jest sypka.
Nie, mówię, tak.
Jest sypka pracująca, pracująca zanęta i według mnie jest to właściwa konsystencja. Teraz sobie ją chwycisz, zobaczysz, że ona będzie taka pulchna. Zobacz, pulchna, ale jak ją ściśniesz, robi się kuleczka, tak? I co według mnie jest ważne, ja sobie przygotowałem konopie prażone.
Ale jak ona świetnie pachnie.
Zobacz sobie.
Świetnie pachnie.
One są świeżo, świeżo prażone i to według mnie będzie tak zwany cały, cały bajer.
No.
Dlaczego daję je w tej chwili? Dlatego, że właśnie, żeby wydobyć ten intensywny zapach z tych konopi. Żebym nie dałem ich na początek, nie zalałem wodą, żeby one się tam kompletnie rozmyły w tej zanęcie, tylko żeby dały takiego kopa.
Czyli kolejność dodawania składników też ma ogromne wrażenie, ogromne znaczy znaczenie.
Jest ogromne wrażenie. I to samo zrobię z moim ulubionym dodatkiem, którego już dodawałem wcześniej, czyli był już używany kilka dni temu.
Mhm.
Troszkę wanilii naturalnej. To i ten zestaw, ja powiem Ci jedną rzecz, ten zestaw to jest tak uniwersalny zestaw, że chyba bardziej się nie da.
A.
Kule nie mogą być za duże, wiesz, bo za dużymi kulami będzie się ciężko, że tak powiem, ciężko rzucało. Nie, no takie małe też nie, takie pomarańcze, o w ten sposób.
A.
Widzisz, zanęta też się całkiem fajnie klei, bo ona jest, zobacz, kulka jest sklejona, kulka jest taka spójna, ale jak ją wrzucimy do wody, ona będzie buzowała straszliwie.
I na tej klej. Mhm. Do wody ona będzie po prostu, tak, będzie pracować, no.
O to właśnie nam chodzi.
Paweł, jestem gotowy do nęcenia. Mam wędkę w tak zwanych dybach, e, zabezpieczoną przed wiatrem, żeby mi nie bujało. Czy mógłbyś podać mi kulę? Szczytówka jest punktem odniesienia, gdzie mam rzucić kulę.
Jest...
Ona jest z lewej strony mojej kładki, e, na którą będę, tak, na którą będę nęcił, już więc rzucę z prawej, spróbuję rzucić z prawej strony.
Rozumiem, no bo tam będzie stan. Będzie stał spławik. Czy ja mogę spróbować?
Jasne. Rzucając z ręki nie ma, nie ma precyzji.
Słuchajcie, fajna zabawa.
Precyzja będzie w momencie trochę za daleko. To jest
Widziałem, już, już jest przesunięcie trzydzieści czterdzieści centymetrów.
tak.
Troszeczkę.
Lepiej trochę bliżej, dlatego ja rzucam trochę bliżej niż te trzydzieści centymetrów za daleko, bo tam nie sięgnę wędką. A bliżej, jasne, a bliżej to ja sobie wędkę jestem w stanie skrócić.
Bo rozumiem, chodzi o to skupienie, tak? A.
I to, o czym Ci wcześniej mówiłem, tak zwany kubeczek, jak my to nazywamy, wygląda to w ten sposób. Kuleczka, parę pinek, jedziemy do przodu, dopinasz resztę wędki, co nie jest łatwe, żeby ta kulka nie wyskoczyła, ale myślę, że dasz radę.
Właśnie słyszałem wiele opowieści na ten temat, na temat tej kulki.
Powolutku, powolutku wysuwasz wędkę. I teraz tak, mam nęcone na tak zwaną kładkę po drugiej stronie.
Czyli punkt odniesienia.
Tak, kładę kubeczek. Jestem idealnie w tym miejscu, co potrzebuję być. Tam nęciłem, tam nęcę i tam, tam się łowi. Top.
Top, czyli górna część wędki.
Do, górna to część wędki.
Już się zdążyłem zorientować, tak.
Trzy elementy. Zestaw jest dość krótki i guma. To jest dość ważny element, bo ta guma amortyzuje nam dokładnie.
Amortyzator.
Bierze ryba, te wędki są bardzo sztywne, lekkie.
Czyli
Zacinasz, musi nam coś odjechać, ta tak zwana. No to
dokładnie, czyli działa to jak, powiedzmy, jak hamulec w kołowrotku spinningowym czy castingowym, tak.
dokładnie, dokładnie tak. Wszelkie, ja to już powtarzam, jak tak może i do znudzenia za każdym razem. Ta guma pomaga zniwelować lub zredukować kompletnie nasze błędy, bo przy zacięciu wędka ci zadrży, za szybko odjedziesz, ryba idzie w drugą stronę, źle ją wyczujesz, tak? To ta guma ma za zadanie najzwyczajniej w życiu zamortyzować.
Czyli gener... Czy...
Założymy ochotkę. Myślę, że to będzie najbardziej skuteczna przynęta, aczkolwiek, aczkolwiek mówię, że
O, to z tym mikroskopem to ja mogę sobie nie poradzić. Już.
aczkolwiek mówię, nie łowiłem tu nigdy, więc jestem laikiem na tej wodzie, a każda woda, każdej wody tak naprawdę trzeba się nauczyć, specyfikę przede wszystkim.
Ma swoją, ma swoją specyfikę, tak, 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 dokładnie.
I teraz tak, po rolce przesuwasz, jak się rolka kończy, należy już to robić tak.
W rączkach.
Ja mówię, wkładam sobie do kosza,
I wstawiasz w punkt.
kładę sobie spławik dokładnie tam, tam gdzie nęciłem. On sobie ten zestaw opada i w momencie, kiedy będzie już blisko, a widzę, że się spławik prostuje, ja sobie go zluzuję. On sobie, że tak powiem, dosiadł idealnie w tym punkcie, gdzie podawałem przed chwilą e, zanętę Jokersa z gliną. Mam jakieś coś fajniejszego.
O, o!
Ale pięknie.
Widzisz, guma pracuje, to są wszystkie te błędy. Wiatr wieje, nikt tutaj ręce latają.
No, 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 no.
W tej chwili nawet nie widzę, gdzie jest guma, jest, jest ryba. Widzisz, to wszystko wygląda na dość płynne.
Tak, ale to kwestia koordynacji, Ernest, myślę, tak?
Tak.
Wyrobienia sobie takiej, takich ruchów ten.
Jasne.
Oj, podbieraczek, podbieraczek idzie w ruch.
No tak, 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 bez dwóch zdań. Tu już, że tak powiem, nie będziemy sobie żartowali.
Guma, guma ładnie napięta. Pie... O, proszę bardzo.
Powiem ci szczerze.
mister Leszcz.
Laskaczek. Laskaczyk. No i tak to wygląda.
Jak wy nazywacie je?
Płaski.
Płaski.
Tak. Wszedł, tak, wszedł jak po sznurku.
mister Płaski. Ale jak sprytnie. Nóżka, widzieliście to Państwo? Nóżka, podbieraczek przesunięty.
Tu wszystko trzeba wykorzystywać.
Kurde.
Puszczamy.
Tak jest.
Niech się nie męczy.
No, szapoba, mistrzu. Szapoba. Płynność, precyzja, każdy ruch dopracowany, ta roleczka, a, te, a ten ruch z tą nogą to był kozacki dla mnie, no.
Prawie majestatycznie. Paweł, ja odkładam. Na dzisiaj już się nałowiłem. Zapraszam Ciebie. I ten uśmiech to nie był szyderczy, nie było, <laughs> nie było nic w tym złego, aczkolwiek bardzo ciekawy jestem.
<laughs> Ernest, powiem, powiem Ci, że jak poznałem, poznałem cenę tego zestawu, to zastanawiam się, czy stać mnie na to, żeby tutaj usiąść.
Masz łódkę zawsze.
<laughs> Będziemy robić wymianę handlową.
Zapraszam.
Próba zmierzenia się z czymś takim to jest tak walka z własnymi słabościami, ale po to są wyzwania, żeby stawiać im czoła, prawda? I co my tu musimy założyć? Co założyć?
Wiesz co? Załóż tak. Jedną pineczkę sobie weź.
Jedną... Oj, wiecie co? Zobaczcie, on ma to wszystko opanowane w ruchach, widzieliście? A ja już robię z tą wędką dziwny manewr. Więc ja ją sobie chyba tutaj gdzieś jakoś tak odłożę. Delikatnie, ponieważ jest to, jak powiedział Ernest, jest to sprzęt wyczynowy i bardzo drogi, więc żeby mu tutaj nie narobić szkody jakiejś, zrobimy to tak. Jest. Teraz będzie mi swobodniej się posługiwać, żeby sobie tutaj co?
Lewą ręką powinieneś przynętę. Łatwiej jest. W prawej, w prawej masz haczyk, w lewej przynęty.
Tak?
Lewą operujesz.
Ja jestem...
Chyba że jesteś leworęczny, no to wtedy inaczej.
Nie, ja jestem praworęczny, ale... Ale umiem się posługiwać równie dobrze lewą ręką. Ernest, czy jest to dobre?
Grot trochę nie wystaje, a powinien, powinien, więc musisz przynętę nabić bardziej, tylko nie wzdłuż, tylko bardziej w poprzek.
A, powinien. Aha, widzisz, czyli jest... Czyli jest... Się ślizga, brak doświadczenia niestety, proszę Państwa. O!
No dobra. Uznaję trzy minus, ale jest. <laughs> Odsuwasz sobie ją do tyłu, możesz nawet trosz, troszkę bliżej, dokładnie, tak?
Na rolce
I tu ci wejdzie, tak?
składam.
Wsuniesz to. O, tak, na spigoty masz na to.
Aha. I norma.
I teraz jedziesz ze wszystkim.
I teraz, proszę Państwa, uwaga, bo muszę się cały czas patrzeć.
Powoli. Ważne jest też tak, żeby jednak ten szpic nie szedł za wysoko, żeby on był troszkę niżej.
A, aha.
Ta wędka już w tej chwili zeszła Ci z rolek, już jest trochę inaczej, ale jest ok.
Czułem, czułem.
Dobrze.
Teraz muszę trafić tutaj w tą dziurkę. I teraz sobie kładka.
Kładka.
Punkt.
I wiesz co? I teraz jak już przytrzymaj zestaw, przytrzymaj, trzeba było nad wodą chwilę przytrzymać ten zestaw, tak, żeby on się wyprostował, ładnie tam ta przynęta opadała i teraz powoli wstaw zestaw.
Tak, tak, tak. Aha, żeby, żeby sobie...
Wędkę weź w prawą stronę, bo i wiatr masz z prawej strony, więc ci pcha.
O! Mhm.
I że tak powiem, połóż, jest na balkonie.
Jest. Jest na balkonie.
Trzymaj, próbuj, żeby ci...
Jest.
Branie, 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 rybę masz. Nie za wysoko, za, za, za bardzo.
Za, za wysoko?
Musisz kontrolować, ale nie, tak, nie, nie zbyt agresywnie.
Rozumiem, napięcie gumy. Dobra, dobra.
Będziesz to czuł, jak ci gdzieś fajna ryba.
O ja! Uuu, na takim zestawie, nie wiem co to jest, ale, ale zaczyna jechać.
Ja gumy na chwilę obecną też jeszcze nie widzę.
Ale się tutaj... Ile to jest? jedenaście, trzynaście?
Nie, to jest trzynaście metrów wędki.
trzynaście metrów tyka.
Wszystko w porządku, tylko
Słuchajcie, to jest najdłuższa wędka, jaką w życiu łowiłem.
roleczki jeszcze nam zostały. Jak trafisz na rolki, w tej chwili on sobie leży na rolkach, jesteśmy w domu.
Tak, jeszcze, jeszcze, już jestem.
Powoli, powoli, bo ryba jest...
Jest, jest potężna.
No, ciężka ryba jest.
Myślisz, że podbierak będzie potrzebny?
Tak? Będzie, będzie. Przy takich rybach to już widać, że jest potrzebny. Masz go jeszcze trochę dalej, dużo, dużo dalej. On ma takie pływaki, ten podbierak, on ci nie będzie tonął, on się będzie tam trochę utrzymywał na powierzchni, też pomaga.
A, pięknie.
No i teraz musisz tą rybą, <laughs> którą masz na końcu, na tym...
<laughs> Słuchajcie, ponieważ nie mam dość...
Jest, lina masz. No ale lin.
Patrz, jaki piękny lin!
I teraz musimy zrobić jeden manewr. Wracasz szybko podbierakiem.
I siup.
Trzech. A teraz to już dalej ty rób.
Słuchajcie, gdyby nie Ernest, to bym sobie w życiu nie poradził, bo teraz...
A gdzie ta noga?
Właśnie, gdzie ta noga? Czekaj, to ta była, ta! To był ten numer, o!
Ale widzisz, łatwiej.
Słuchajcie, e, co mistrz, to mistrz, tak? Ale zobaczcie, numer z nogą jest po prostu fantastyczny.
Śliczne ryby. Powiem Ci szczerze, że mówię, z tak, z tak zwanego marszu łowimy, tak naprawdę niewiele wiedząc o, o wodzie, ryby są fajne.
Ja pier... Słuchajcie, słuchajcie, zobaczcie. Zapięty klasycznie z opadu za wargę. Patrz, sandaczyk go dopierał.
Ale tak, rzeczywiście.
Słuchajcie, sandacze żrą liny. Zobaczcie, jakie dwa piękne ślady po ząbkach.
Zęby zostały.
I siup. I taki oto jest.
Ściereczka.
Mistrzu, mistrzu, po prostu, po prostu szapoba, no.
Paweł, zakończyliśmy nasz dwudniowy rekonesans. Ryby też są całkiem przyzwoite, fajne.
Piękne, no po prostu normalnie liny.
Liny.
Dzisiejsza lekcja poglądowa była dla mnie czymś nowym, czymś zupełnie fantastycznym. Nauczyłem się wiele i myślę, że jeszcze się spotkamy nieraz nad wodą, żeby powymieniać doświadczenia spinningowo-spławikowe.
Dokładnie.